Premiera nowej produkcji twórców Narcos opowiadająca o kobiecie, której bał się sam Pablo Escobar. Ekwador walczy z gangami. Zamachy na prokuratora i studio telewizyjne. W kraju wprowadzono stan wyjątkowy, a na ulicę wyjechało wojsko. Menedżer Lidla, odpowiedzialny za import owoców na czeski rynek, podejrzewany o udział w międzynarodowym przemycie kokainy. Dwudziestopięciolecie rodziny Soprano, serialu, który na zawsze zmienił historię telewizji. dwudziestego piątego stycznia na platformie streamingowej Netflix miała miejsce premiera serialu Griselda, opowiadającego o świecie kolumbijskich narkobaronów. Głównym bohaterem produkcji jest Griselda Blanco, kobieta, przy której przemytniczy fach poznawał sam Pablo Escobar. Urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Kolumbijka w czasie swej przestępczej kariery dorobiła się takich przydomków jak Matka Chrzestna, Dama Mafii czy Czarna Wdowa. Według niektórych doniesień pierwszego morderstwa dokonała już w wieku jedenastu lat, zabijając o rok młodszego chłopca, porwanego dla okupu. Na liście jej ofiar znalazło się także trzech jej małżonków. Czarna Wdowa brała udział w wielkiej wojnie narkotykowej, która na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych wybuchła w Miami i w której uczestniczył między innymi osławiony kartel z Medellin. W tamtym okresie Floryda zamieniła się w jedno wielkie pole bitwy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Miami odnotowano aż dwieście czterdzieści cztery zabójstwa, a w kolejnym roku miasto zostało uznane za najbardziej krwawe na świecie. Znaczący udział w podbijaniu tych morderczych statystyk miała właśnie Griselda Blanco. W szczytowym okresie swojej działalności jej majątek miał wynosić nawet półtora miliarda dolarów. Przemytniczka miała jednak przeciwko sobie zarówno służby, jak i słynnego Escobara, który sam kiedyś przyznał: jedynym człowiekiem, jakiego kiedykolwiek się bałem, była kobieta, Griselda Blanco. W serialu Griselda, za który odpowiadają między innymi twórcy popularnego Narcos, w tytułową postać wcieliła się Sofia Vergara. Kobieta jest również producentką serialu, nad którym pracowała przez dziesięć lat. Ekwador nie radzi sobie w walce z narkotykowymi gangami. Współczynnik zabójstw na sto tysięcy mieszkańców wzrósł z pięciu przecinek sześciu w dwa tysiące siedemnastym roku do czterdziestu pięciu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Na ulicę wyjechało wojsko, a kostnice w miastach są przepełnione. W ostatnim czasie z rąk bandytów zginęli również kandydat na prezydenta Fernando Villavicencio oraz prokurator Cesar Suarez. ósmego stycznia w kraju wprowadzono stan wyjątkowy. Jak twierdzą eksperci, jedną z głównych przyczyn takiego stanu rzeczy jest fakt, że kartele z Kolumbii i Meksyku wybrały Ekwador na nowy kanał przerzutowy kokainy. Ekwadorczycy otrzymali od nich nowoczesną broń, pojazdy i gotówkę na przekupywanie urzędników czy policji. Tym sposobem niewielkie stosunkowo gangi przerodziły się w wielkie organizacje, które szybko się rozrosły i rozbudowały linie produkcyjne prochów, które trafiają do U S A i Europy. Na początku stycznia z więzienia o zaostrzonym rygorze w Guayaquil uciekł również najgroźniejszy przestępca w kraju José Adolfo Macias Villamar, znany jako El Fito. czterdziestoczteroletni gangster jest liderem największej organizacji przestępczej w Ekwadorze, Los Choneros. Do zakładu karnego trafił w dwa tysiące jedenastym roku, skazany na trzydzieści cztery lata za morderstwa i udział w przestępczości zorganizowanej. Podejrzewany jest również o zlecenie egzekucji kandydata na prezydenta Fernando Villavicencio, którego zastrzelono w sierpniu zeszłego roku podczas wiecu. Krótko po tamtym zdarzeniu, w niewyjaśnionych okolicznościach, zmarło w więzieniu siedmiu podejrzanych o tamten zamach. Po ucieczce El Fito doszło w kraju do zamieszek, po których zatrzymano prawie dziewięćset osób. Z kolei dziewiątego stycznia zamaskowani i uzbrojeni bandyci wtargnęli do studia telewizyjnego, w którym odbywał się program publicystyczny transmitowany na żywo. Na nagraniach, które pojawiły się w sieci, widać kilkunastu napastników uzbrojonych w karabinki i granaty. Jeden z agresorów zwraca się do kamery słowami: żebyście wiedzieli, że z mafią nie należy zadzierać. Wkrótce jednak budynek otoczyła policja i zmusiła napastników do poddania. W czasie ich ataku jeden z pracowników studia został postrzelony w nogę, a drugiej osobie złamano rękę. Aresztowano trzynastu bandytów. Tydzień po tamtym zdarzeniu gangsterzy dopadli jadącego do sądu prokuratora Cesara Suareza. Wielokrotnie postrzelony mężczyzna zmarł na miejscu. Wybrany w listopadzie zeszłego roku prezydent kraju Daniel Noboa zapowiedział bezkompromisową walkę z organizacjami przestępczymi, a rząd Ekwadoru pochwalił się już pierwszymi wynikami. Przeprowadzono pięćdziesiąt pięć akcji bojowych przeciw gangom i aresztowano prawie dwa tysiące bandytów. Pięciu z nich zastrzelono. Uwolniono także trzydziestu dwóch zakładników. Podczas tamtych działań zginęło dwóch policjantów. Władze twierdzą, że odbiły również kilka więzień, które od lat stanowiły niejako fortece i koszary gangów.
Biorąc jednak pod uwagę skalę zjawiska, jest to jedynie niewielki krok w kierunku oswobodzenia Ekwadoru z rąk gangów. Menedżer Lidla w Czechach podejrzany o udział w międzynarodowym przemycie kokainy. Mężczyzna, wykorzystując swoją pozycję, pomagał szmuglować prochy w kartonach po bananach. Jak przekazała czeska policja, aresztowano trzech mężczyzn, którzy przemycili setki kilogramów kokainy, ukrywając paczki w kartonach produktów dostarczanych do supermarketów. Jak podają śledczy, działający w zorganizowanej grupie przestępczej podejrzani przemycali prochy w pudełkach po bananach z krajów Ameryki Południowej przez Hamburg. Wśród zatrzymanych są Peter H., który był powiązany ze znanym czeskim gangsterem Radowanem Krejcirzem, i G G, kierownik Lidla odpowiedzialny za import warzyw i owoców na czeski rynek, oraz Albańczyk zamieszany wcześniej w handel nielegalnymi substancjami. Czesi prowadzili śledztwo w tej sprawie wspólnie z Interpolem. Jak informuje dziennik Bild, tylko w czerwcu ubiegłego roku służby w Czechach odkryły prawie osiemset pięćdziesiąt kilogramów kokainy ukrytej w skrzynkach z bananami. dziesiątego stycznia swoje dwudziestopięciolecie obchodziła kultowa Rodzina Soprano, serial, który po ćwierćwieczu od swojej premiery zyskał status ponadczasowego widowiska. Dokładnie dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wyemitowano pierwszy odcinek słynnej gangstersko-obyczajowej produkcji Davida Chase'a, która na zawsze odmieniła losy telewizji i sposób tworzenia seriali. Nigdy wcześniej nie pisano scenariuszy i nie kręcono odcinków produkcji w stylu typowo filmowym. Rodzina Soprano była też pierwszym serialem, w którym główny bohater był mordercą i zawodowym przestępcą. Zmarły w dwa tysiące trzynastym roku James Gandolfini, wcielając się w rolę Tony'ego Soprano, wykreował postać, na której później wzorowali się twórcy wielkich serialowych hitów. Doskonale dobrana obsada i scenariusz łączący dramat z elementami komediowymi sprawiły, że serial pokochali zarówno widzowie, jak i krytycy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku popularny magazyn Rolling Stone umieścił Rodzinę Soprano na pierwszym miejscu stu najlepszych seriali w historii. Z okazji dwudziestopięciolecia Rodziny Soprano zorganizowano specjalny event, na którym pojawili się twórcy serialu i wielu członków obsady. David Chase, Steven Van Zandt, Lorraine Bracco czy Steve Buscemi. Również stacja H B O, dla której powstał serial, uczciła rocznicę wieloma postami na swoich profilach społecznościowych czy specjalną zakładką w serwisie streamingowym.
Na platformie Max pojawiła się z kolei zakładka Kolekcja na dwudziestopięciolecie Rodziny Soprano, w której zamieszczono między innymi usunięte sceny czy pięciogodzinny materiał zza kulis. Ta wciąż niedostępna w Polsce platforma według ostatnich doniesień ma pojawić się w naszym kraju jeszcze w tym roku. Rodzina Soprano trafiła również na TikToka, gdzie zamieszczono krótkie filmy zmontowane z poszczególnych odcinków.